No dobra, wyobraźcie sobie taką scenę. Jestem na złotych polach Polski, mój wierny bizon ryczy, pożerając rząd za rzędem jęczmienia. Silnik śpiewa, kurz leci i nagle, bam, zbiornik pełny. Czas wezwać posiłki. Wjeżdża, niczym rycerz w lśniącej zbroi, mój Ursus C360, z tym, że ta bestia ma teraz turbo. To nie jest byle jaki traktor, to czysty polski mięsień napompowany i gotowy. Łączymy się, robiąc idealny przeładunek, jęczmień płynie szybko i gładko. Ale kiedy myślę, że wszystko jest pod kontrolą, kto się pojawia? Lśniący kombajn Fendt i zielony traktor John Deere, błyszczący całą swoją wymyślną technologią. Wyglądają dobrze, pewnie, ale tutaj na roli nie chodzi tylko o wygląd, chodzi o serce i charakter. Nagle to jest pojedynek. Niemiecka precyzja kontra polska moc, amerykański mięsień kontra nasza rodzima legenda. Silniki ryczą, biegi zgrzytają, pole staje się areną. Ale kiedy kurz opada, to Bizon i Ursus stoją dumnie. Tłum, gdyby tam był, szalałby z zachwytu, niczym na meczu Motoru Lublin, bo nic nie pobije ducha naszych polskich maszyn. Są stworzone dla tych pól, dla tych wyzwań, dla nas. Więc następnym razem, gdy ktoś zapyta, jak wygląda prawdziwe rolnictwo, po prostu pamiętajcie, polskie bestie wiodą prym. I tak rodzą się legendy, prosto z Lubelszczyzny.